Interex Katowice, Mariusz Czapnik. Dzisiaj mamy montaż trzech piecyków. Dwie czwórki, jedna trójka, Stiebel Eltron. Pierwsza trójeczka. Tu już mamy czwóreczkę. I teraz jeszcze też czwóreczka, już podłączona. Tutaj proszę zwrócić uwagę na kotwienie pieca. Każdy piec powinien być zakotwiony. A tutaj mamy panel przyłączeniowy, czyli podłączenie bloku akumulacji na górnej szynie oraz elektronika i wysterowanie drugiej taryfy. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam.